They want to steal this world. Let them try.
Space Marine to gra krwawa, to gra wciągająca i gra, która jest liniowa jak jasna cholera.
Say what?
W czasach THQ, zanim upadło i odrodziło się pod kuratelą innych rodziców, licencja Warhammera 40 000 znalazła świetny dom. Bo otóż to THQ wypuściło szereg świetnych gier na licencji tego uniwersum. Do takich gier zalicza się również Space Marine. Możemy więc sobie darować cały wstęp i na początku powiedzieć oczywistą oczywistość. Jeśli jesteście fanami uniwersum Warhammera 40 000, Space Marine jest dla Was pozycją obowiązkową, bo występuje tu wszystko to, co powinno być. Czyli archetypiczne postaci w postaci masło maślane Space Marines, dokładnie Ultramarines, by występ gościnny zaliczyli również tutaj Blood Ravens.
Kaboom, baby!
Ikoniczne bronie, które zostają nam udostępnione wraz z rozwojem fabularnym przez jetpacki, po siekierki, po młoty, po bronie plazmowe itd., itd. Budziło to mój wielki uśmiech na twarzy, bo jest to bardzo głęboki pokłon właśnie w stronę uniwersum, odnoszący się do prostego faktu, że twórcy wiedzieli, z czym mają do czynienia i pełnymi garściami czerpali ze wspomnianego uniwersum. Wszystko to oblane jest sosem audiologów, które możemy znajdować w czasie rozgrywki na poszczególnych etapach. I tutaj małe ale. Bardzo bym chciał, żeby było więcej elementów, które budują uniwersum i miejsce, w którym się znaleźliśmy. Bo tak owe audiologi pozwalają nam dowiedzieć się więcej na temat zdarzeń, ale niekoniecznie samego uniwersum i rzeczy, które byłyby dookoła. Z gier takich jak chociażby Tomb Raider wiemy, że takie rzeczy można zrobić. Co więcej, takie rzeczy się sprawdzają. Ale oczywiście jestem również świadom, że Space Marine To coś, co daleko wcześniej powstało w stosunku do nowszych odsłon Tomb Raidera, w związku z tym to nie jest zarzut. Takie chcenie kogoś, kto bardzo polubił grę i która na pewno zapadnie w jego pamięci.
Oh, stop. You make me blush.
A gra jest krwawa. Sposoby, na które można rzezać orków, są fantastyczne. Finishery, które uzależnione są od broni, jaką się posługujemy. Chaos gdzieś tam na horyzoncie, który również ma swoje indywidualne finishery, kiedy będziemy z nimi kończyć. Masa rzeczy, która może się podobać. Całe spektrum broni, których oczywiście nie możemy modyfikować. Cały układ planetarny, to za dużo powiedziane, ale na pewno układ planety do naszej eksploracji, na której to nie ma nic prócz audiologów i kolejnych, nazwijmy to, korytarze, które przychodzi nam eksplorować. Bardzo linearne doświadczenie, bardzo dobre doświadczenie i jednocześnie niezwykle klasyczne. To znaczy nie znajdziemy tutaj nic więcej poza znajdki i kolejne hordy, które będziemy rzezać. Mi bardzo to nie przeszkadzało, jednak trzeba odnotować, że tak jest. Nic więcej tutaj zwyczajnie nie ma. Co ma swoje bezpośrednie konsekwencje w postaci tego, że no nie ma jakiejś wielkiej motywacji do tego, żeby grę przechodzić drugi raz, bo zwyczajnie nie ma w niej nic więcej do roboty, nawet zakładając, że nie znaleźliście wszystkich audiologów, bo umówmy się, te audiologi też nie są jakoś krytyczne dla rozwoju fabularnego. Szkoda, bo gra jest fantastyczna, mnóstwo przyjemności czerpie się z naparzania orków i nie tylko. No ale to wszystko do czasu, bo kiedy enta fala orków przychodzi nam naprzeciw, okazuje się, że wszystko, co możemy zrobić, to to, co zwykle, czyli po prostu ich rzezać. Przydałyby się troszeczkę lepsze zwroty akcji w ramach poszczególnych etapów. Fajnie by było, gdyby gdzieś tam na tle widać działania na przykład Gwardii albo innych Ultramarines. No ale no, gra nie jest młoda. A w związku z tym jest też bagaż tego, który niesie na swoich plecach właśnie ze względu na swoją datę urodzenia. Nie zmienia to jednak faktu, że gra jest szalenie wciągająca. Bardzo fajna postać naszego głównego Ultramarine, która jest do pewnego stopnia archetypiczna i stereotypowa, ale bardzo przyzwoicie napisana i bardzo dobrze ugłosowiona. W związku z tym wszystko się skleja. Wszystko skleja się fantastycznie, jeśli jesteście fanem Warhammera 40 000. Wtedy po prostu czujecie się jak w domu. Ale żeby nie było tak ładnie, pięknie, to umówmy się, że minęło już trochę czasu od powstania gry, w związku z tym jeśli liczycie na jakieś fajerwerki graficzne, to no niestety gra nie dla Was. Grafika nie powoduje rozpłynięcia się oczu, nie powoduje również zgrzytów w dolnej części Waszego ciała, która to znajduje się bardziej z tyłu niż z przodu, ale no widać, że minęło wiele lat. Jednakowoż zarzut, który z całą pewnością jest ciągle ważny, to to, że jest to gra napada. Jeśli chcecie grać na klawiaturze i myszce, to no trochę się na wkur, szczególnie w momentach, kiedy niezbędna jest szybka reakcja, a klawiatura zaoferuje Wam na przykład kombinację klawiszy. Było to dosyć bolesne i bardzo szybko przerzuciłem się na pada, bo stało się dla mnie oczywiste, że gra właśnie pod owy pad była robiona. Po przełączeniu się na pad gra znacząco zyskała i nie było już zgrzytów powodowanych właśnie trudnością w klawiaturo-myszce. Więc jeśli macie pada, jest to zdecydowany sposób gry w tą grę.
That's how it's done, son.
I powiedzmy sobie szczerze, my, starzy ludzie, mamy nostalgię do wielu, wielu rzeczy. I być może jest to truizm, ale dziś nie robią już takich gier jak kiedyś.
That's stupid. You're stupid. Stop being stupid.
Space Marine nie jest skamieliną, jednak jest już grą leciwą. Jak wszystkie gry bardziej leciwsze, do których wracam, mam nieodparte wrażenie, że pomimo niedostatków graficznych, pomimo niedostatków w samej mechanice gry. Starsze gry były o wiele bardziej grywalne niż te obecne. Poziom klimatu, poziom grywalności, poziom, w jaki gra wciąga nas w uniwersum i pcha przez kolejne etapy, była dla mnie niesamowita. Doświadczenie płynące z używania jetpacku jako Ultramarine, to wszystko jest po prostu ikoniczne. Gra się fantastycznie. Wyciąga to ze mnie wewnętrznego dzieciaka, który podpalał się grami wiele, wiele lat temu, a który to pozostaje średnio wzruszony obecnymi grami, które po prostu potrafią rozwalić banie szczegółowością grafiki. Jest coś w starych grach, gdzie w porównaniu do obecnych coś uciekło. I myślę, że jest to dusza. Im dalej w las, tym bardziej te gry są bezduszne, co jest wprost proporcjonalne do tego, że są coraz lepsze graficznie, coraz bardziej złożone, coraz więcej godzin rozgrywki oferują, a jednak brakuje tego, co najważniejsze, a co Space Marine ma. Gra jest w 100% do polecenia dla wszystkich fanów uniwersum Warhammera 40 000. Jest to gra fantastyczna, która oferuje ikoniczne bronie, archetypy charakterologiczne i przede wszystkim przenosi nas do uniwersum i wciąga jak jasna cholera. Jest to również gra dla osób, które cenią sobie krwawość rozrywki. Tutaj tej krwawości jest sporo, chociaż oczywiście nie będzie wywalonych flaków, bo wiadomo, nie te czasy, to raz, no i mimo wszystko uniwersum Warhammera. Jest tutaj sporo rozrywki w postaci audiologów budujących historię, w postaci zmieniających się broni i przez to trochę zmieniającemu się charakterowi naszej rozgrywki, bo inna broń, trochę inna taktyka. Są również tutaj zróżnicowane poziomy trudności, co z całą pewnością wpłynie na to, jak gracie w tą grę. Polecam wyższe poziomy, wtedy rozgrywka oferuje większy poziom, nazwijmy to, zaangażowania i skupienia na grze, no bo wtedy trzeba być naprawdę ostrym jak brzytwa. Ale jeśli ktoś ceni sobie samą historię, to też może obniżyć poziom trudności i spokojnie może sobie pykać. Jest to gra fantastyczna, która oczywiście ma już swoje lata, ale która nie powinna być zapomniana i dawno, dawno temu były być może jakieś widoki i słuchy na kontynuację, niestety przeminęło z wiatrem, bo ciekawostka, cała seria przewidziana była jako trylogia. No ale niestety po drodze THQ upadło.
A ja zachęcam do sprawdzenia pozostałych materiałów na kanale, a także subskrypcji. Dzięki za dziś. Widzimy się w następnym odcinku.